Jakie koszty może odliczyć osoba zajmująca się budowlanką w Niemczech? Oczywiście w rozliczeniu rocznym. No to zacznijmy najpierw od kosztów ogólnych, czyli długopis, kartka, koperta, komputer, drukarka, patrony do drukarki, czyli wszystkie koszty, które są potrzebne do tego, żebyś wystawił rachunek, jak i zdobył jakiekolwiek zlecenia. Jeśli posługujesz się jakimikolwiek programami, tymi programami może być pomocniczy program do wystawiania rachunków, ale również Microsoft albo przypuśćmy Zoom do spotykania się z klientami, jak również telefon i internet. To może być oczywiście czynsz za Twoje biuro, albo za garaż, albo za jakiekolwiek pomieszczenie, które wypożyczasz do przetrzymywania Twoich narzędzi, a jeśli tego nie masz, możesz skorzystać z ryczałtu. Oczywiście możesz odliczyć koszty księgowości za rozliczenie roczne, jak również szkolenia, które potrzebujesz do wykonywania swojego zawodu, czy na przykład książki pomocnicze. No i teraz to, co najważniejsze oczywiście, czyli narzędzia, jakiekolwiek materiały pomocnicze. No i oczywiście materiały budowlane, które sprzedajesz później swojemu klientowi. A teraz dwie najważniejsze rzeczy, czyli nawet jeśli nie masz samochodu firmowego, możesz odliczyć ryczałtowo dojazdy, wszystkie, które są związane z wykonywaniem działalności gospodarczej. A tą drugą rzeczą są diety. Jeśli pracujesz w terenie i ciągle zmieniasz te swoje tak zwane Baustelle, możesz za każdy dzień odliczyć sobie czternaście euro, wtedy kiedy pracujesz powyżej ośmiu godzin. Chcesz coś jeszcze dodać? Napisz mi w komentarzu. Chętnie zobaczę.